Jezus wyrzucał złego ducha, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli, przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie rozdarte pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc szatan sam przeciw sobie wewnętrznie jest rozdwojony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy, to przez kogo wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, zabierze wszystką broń jego, na której polegał, i łupy jego rozda. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem. Słuchajcie. Słuchaj Izrael, Pan Bóg jest Bogiem jedynym. Będziesz Go miłował z całego serca, ze wszystkich sił swoich. Słuchajcie, to jest pierwsze bardzo ważne wskazanie. I tutaj jednocześnie w tym dzisiejszym czytaniu Jeremiasz mówi o tym braku słuchania, o odrzuceniu. Odwrócili się plecami, a nie twarzą. Ale nie słuchali, ani nie chcieli słuchać i poszli według zatwardziałości swego przewrotnego serca. Zamiast słuchania zatwardziałość serca. Trzeba powiedzieć, że ta zatwardziałość serca jest podstawową, zasadniczą przeszkodą na spotkanie się człowieka z Bogiem. Pan Jezus mówi w Ewangelii, wtedy kiedy zaczyna nauczać w przypowieściach. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Tylko ten, kto ma uszy do słuchania, jest w stanie usłyszeć. Ale co znaczy słuchać? O jakie słuchanie Panu Jezusowi chodzi? O jakie słuchanie chodzi Bogu? Otóż nie chodzi o takie słuchanie, jak to żołnierz słucha rozkazu, dowódca mówi rozkaz, właściwie wykrzykuje prawie, że ten rozkaz, żeby nie było wątpliwości, o co mu chodzi. Jednoznacznie i żołnierz nie jest zobowiązany do myślenia, tylko do wypełnienia rozkazu. Tylko, który musi być precyzyjnie określony. Ale to nie o takie słuchanie chodzi. Powiedziałbym nawet, że wielu by chciało właśnie tak, żeby Pan Bóg powiedział, te masz robić teraz to, masz robić to, Potem tamto i wszystko. Ale wtedy ta relacja pomiędzy tym, który daje polecenie, a tym, który go słucha, to jest relacja pana do niewolnika. Albo oficera do, do żołnierza. I żołnierz czy niewolnik wcale nie musi wiedzieć, jaki jest zamysł, jaki jest idea pana, czym on żyje, co jest jego główną troską. Jego to w ogóle nie interesuje. Jego interesuje tylko odtąd dotąd wypełnienie tego, co mu kazano. <clears throat> Jest to taka relacja, powiedziałbym, obojętna. Jeżeli Bóg mówi o słuchaniu i mówi do tych, których uważa za swoje dzieci, za swoich dziedziców potem, albo jak Chrystus mówi za przyjaciół, to nie chodzi o takie słuchanie. Chodzi o słuchanie, które jest słuchaniem w wolności. Szanuje wolność. Dlatego nie, ono wymaga, wymaga wsłuchania się, zrozumienia sensu tego, co w tym głosie jest, w tych słowach, w poleceniach i podjęcie tego słowa od strony sensu, od strony głębi. Przy czym można od razu powiedzieć, że ta głębia jest tym większa, im bardziej wnikamy, im bardziej dojrzewamy i odsłania coraz większą głębię. Mówiliśmy już o tym, o tym nauczaniu Pana Jezusa w kazaniu na górze, o tym, jak On interpretuje przykazania. Ta interpretacja idzie właśnie w głąb, odnosi się do tego, co się dzieje w sercu, bo tam się rozstrzyga właściwy wybór życia lub śmierci, dobra lub zła, właśnie w sercu. I to słuchanie, o które, o które prosi Bóg, do którego wzywa Pan Jezus, to jest słuchanie sercem. Tutaj też odkrywamy całą mądrość świętego Benedykta, który w pierwszym zdaniu mówi: słuchaj, synu, nauk mistrza i nakłoń ku nim ucho swego serca. To jest dokładnie ta zasadnicza postawa, która jest potrzebna do tego, żeby się w ogóle spotkać z Bogiem. To jest zupełnie fundamentalna sprawa. Często ludzie mają pretensje, że Pan Bóg tak się w sposób jasny, konkretny, tak kawa na ławę, nie pokaże, nie, nie, nie powie dokładnie, o co chodzi. Właśnie tak jak oficer w wojsku do żołnierzy. Żydzi, tak dzisiaj czytamy w Ewangelii, niektórzy domagali się znaku. Domagali się właśnie czegoś takiego. Ale jak weźmiemy Jeremiasza, jego doświadczenie, to były takie sceny. Król Sedecjasz prosił go, no to powiedz, jak będzie, co będzie, jeżeli zrobię tak albo zrobię tak. No to on mu po, dokładnie powiedział, kawa na ławę, co będzie, jak będzie. Jak się poddasz, ocalisz życie, ocalisz swoje rodzinę i tak dalej. Nie? Król cię jakoś tam przyjmie. Nie będzie zniszczona Jerozolima i tak. Jak się nie poddasz, oni i tak wejdą, zniszczą Jerozolimę, twoje żony pójdą do niewoli, ty też i tak dalej. No ale on zrobił jednak tak, jak według swojego lęku, bał się Kompromitowania czy czegoś, potem próbował uciekać. Stało się dokładnie tak, jak Jeremiasz powiedział. Potem popadli w niewolę, Babilończycy ustalili na, na namiestnika, potem jakiś watażka żydowski, który pewnie uważał, że on zdradził naród, zabił tego namiestnika, no i potem był problem, no oni potem zabili tego, tego watażkę. No i było pytanie, no to teraz co zrobić? No bo przyjdą Babilończycy i jeszcze nas wszystkich zniszczą czy coś. No to albo uciekać do Egiptu, albo zostać. Nie? Pytają Jeremiasza, co robić? No to Jeremiasz, zostańcie. A oni uciekli do Egiptu. No mówi, tam was dopadną. I rzeczywiście tak się stało. Więc chcieli kawał na ławę, proszę bardzo, jest. No i co z tego, że, że jest nawet takie powiedzenie, kiedy i tak zrobili po swojemu. I to jest dokładnie to, co on tutaj mówi. Kochani, tutaj dotykamy, to nie jest sprawa tylko tam Żydów za czasów Jeremiasza, czy, czy za czasów Pana Jezusa. To jest problem każdego człowieka. Trzeba sobie bardzo mocno uświadomić yy, tą prawdę, że tak naprawdę to my najbardziej chcemy, żeby było tak, jak my chcemy, jak nam się widzi, czyli realizację swojego widzi mi się. To jest naprawdę, yy, to jest sterowane wyobrażeniami, pragnieniami, chęciami, ewentualnie lękami. Lęk jest najmocniejszą w tym momencie siłą. Zrobić to, co mi się widzi, bo mi się widzi, że to jest ratunek. Guzik, prawda? Brakuje w tym tego zaufania, ale ta siła w nas, w każdym z nas, nie ma wyjątków. To jest potworna, diabelska siła, bo ona właśnie powoduje, że nie słuchamy Boga. Mało tego, te swoje pragnienia, swoje wyobrażenia mianujemy wolą Bożą. W związku z tym często na przykład potępiamy innych, bo oni nie mają takiego nastawienia i nie robią tak, jak my robimy, bo my lepiej wiemy. I tak jest, to się dzisiaj naocznie dzieje, naprawdę, u nas w Polsce konkretnie, bardzo konkretnie. A kiedy się to przyłoży do Ewangelii, to mniemanie się okazuje, że to kompletnie nie ma nic wspólnego z Ewangelią. Ale w imię Pana Boga, w imię obrony wiary, właśnie tak ma być, bo, bo mi się widzi, no, czy nam się widzi. To jest tragedia. Jest regułą, regułą, że kiedy Bóg przychodzi, zawsze zaskakuje. A jak nie zaskakuje, to istnieje bardzo duże podejrzenie, że to nie jest Pan Bóg. Jak idzie dokładnie według naszych wyobrażeń, to możecie mieć prawie że pewność, że to nie jest Pan Bóg. Dlaczego? Bo podstawową prawdą jest to, że Bóg jest inny. Albo mówiąc językiem filozoficznym, Bóg jest transcendentny, przekracza nasze myślenie, wyobrażenie i wszystko, do czego sami dochodzimy. Wystarczy spojrzeć na powołanie choćby tego Jeremiasza, czy innych, Mojżesza, Piotra i tak dalej. Wszyscy byli zaskoczeni, zalęknieni, nie wiedzieli, chcieli się wycofać, byli przerażeni, albo przynajmniej zaskoczeni, tak Matka Boża. A jak się to stanie?
Jak to się stanie? To przekraczało wyobrażenia jej. Pytała, jak się to stanie, jak to będzie. I teraz jeżeli weźmiemy Matkę Bożą, Łukasz pisze dwa razy takie zdanie, a ona zachowywała wszystkie te rzeczy i rozważała w swoim sercu. Słuchanie, o które Chrystusowi chodzi, to jest słuchanie, w którym umiemy myśleć, rozważać. I ta sytuacja z dzisiejszej Ewangelii jest taką nauką. Mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy. No dobra, weźmy tą tezę. Mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy. No dobra. No to co? To królestwo szatana jest rozdzielone, tak? No to jak się rozdzielone, no to przecież to wszystko się przewali, nie ma się czym przejmować. Każde królestwo wewnętrznie rozdarte upada, no. Co za problem? To nie ma w ogóle problemu z szatanem i jego królestwem, bo to wszystko samo się zawali. Przecież to jest logiczne. Ile to trzeba? A jeżeli ktoś inny wyrzuca y, złe duchy, to, to on jaką mocą to wyrzuca? Też Belzebuba? Czy y, Bożą mocą? Rozumiecie? Jest po prostu takie chlapanie, chlapnięcie komuś, że on to na pewno robi no, w złej intencji, inną mocą, nie? Gdyby ktoś inny zrobił, to... Ale on nam akurat nie pasuje, bo nam mówi prawdę, niewygodną zresztą. W związku z tym będziemy mu przypisywać taką intencję. Ot tak sobie chlapniemy tą intencję, która jest kompletnie nielogiczna. Rozumiem, że ktoś może nie widzi, że to jest Syn Boży, że to jest ktoś, ale to, że on mocą Bożą działa, to prawie, że jest gołym okiem widoczne. No bo że jest kompletnie nielogiczne, załóżmy, że, że mocą, no to, to do bezsensu dochodzimy. I to każdy odrobinę się zastanawiając, musi do tego dojść. A jeżeli temu przeczy, to znaczy sam w sobie zakłamuje to, co widzi, co dostrzega, czyli zakłamuje swoje słyszenie, słuchanie. To jest właśnie to zatwardziałość serca, forsowanie swoich e, chęci, wyobrażeń, bo, bo człowiek nie jest niewygodny, więc na pewno jest zły i na pewno to robi czymś złym. I forsowanie właśnie tego swojego chcieństwa. I w imię tego forsowania zagłusza się, odrzuca się nawet zwykłą logikę. To w innej w Ewangelii wprost Pan Jezus nazywa grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, który ani w tym, ani w przyszłym wieku nie będzie darowany. Jeżeli ktoś zakłamuje siebie na tym poziomie przyjmowania prawdy, bo w tym momencie zauważyłem przy tym słuchaniu, przy tym obserwowaniu, bo słuchanie nie, nie dotyczy tylko słuchania samego, ale kto ma oczy, niechaj patrzy, kto ma uszy, niechaj słucha. To, to chodzi o sam odbiór wszystkiego, co się dzieje. Nie tylko uszami, ale wzrokiem także wszystkim. Jeżeli ktoś zakłamuje ten odbiór na tym etapie, to nie ma żadnych szans dojścia do Królestwa, bo Królestwo Boże jest Królestwem prawdy. Nie ma innego dojścia do niego. Jeżeli ktoś kłamie, oddaje się pod opiekę szatana, który jest ojcem kłamstwa. No tak to wygląda praktycznie. I to, że on chce niby dobrze, czy cokolwiek, to nie ma żadnego znaczenia, bo kłamie, zakłamuje siebie. I póki zakłamuje i będzie w tym zakłamaniu, W ogóle nie ma dostępu do Królestwa Bożego, bo to jest Królestwo i prawdy, i wolności, i miłości. A w tym zakłamaniu, tym oskarżaniu brata nie ma miłości. Jest właśnie złość, zazdrość, niechęć i tak dalej. Czyli to jest coś, co jest od złego. Nie ma takiej możliwości. Ale niestety, kochani, powiedziałbym, że jest w naszym życiu i tak jak się obserwuje, mnóstwo takich pomówień, oskarżeń, insynuacji, które się głosi czasami w imię z ambony nawet, tak. To jest, to jest dla mnie horror po prostu, bo to jest antyewangelia głoszona jako Ewangelia. Kompletnie niezgodne z tym, co Pan Jezus. Kompletnie, to w ogóle koło Ewangelii nie leżało. Natomiast czasami do tego dochodzi, że się to jakby głosi jako słowo prawdy. To jest, proszę Państwa, problem nie tam Żydów sprzed tysięcy lat. To jest problem człowieka na każdym poziomie historii, każdym od czasów prebiblijnych aż do dzisiaj. Cały czas ten sam problem jest rozważany. Pan Jezus wzywa, poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Prawda wyzwala. Nic innego. Ksiądz Tischner trochę, mówiąc to inaczej, powiedział tak. Nic tak człowieka nie chroni jak prawda. Nic nie chroni jak prawda. To jest trochę w innym stylu, w innym, ale właściwie ta sama myśl. Prawda wyzwala. Prawda prowadzi do życia. I w słuchaniu, o którym tutaj jest mowa, to chodzi o słuchanie całym sobą, czyli musi być włączone w to myślenie i wolność i przeżywanie także tej prawdy. To nie jest prawda tylko intelektualna, abstrakcyjna, tylko jest to prawda, która odnosi się do naszego życia. Bo jeżeli Chrystus wypędza złe duchy mocą Bożą, to Królestwo już przyszło. I to nie jest obojętne, że przyszło, bo w tym się zawiera cała nasza nadzieja i ufność. A jeżeli się nie zawiera, jeżeli jest to dla nas obojętne, to znaczy, że coś jest nie tak z nami. Coś jest nie tak. Jest jakaś zatwardziałość serca, jakieś zamknięcie, jakaś pustka. Ale ono jednak przyszło. I trzeba to zobaczyć, że przyszło konkretnie do mnie także, jako zaproszenie do mnie. I wtedy dopiero to nabiera właściwej dynamiki, właściwego życia. I Ewangelia staje się rzeczywiście dobrą nowiną.